Czy masz jakąś swoją definicję odwagi?
Czy definicja odwagi? Myślę, że tak naprawdę staram się po prostu przede wszystkim dbać o to, by ta odwaga jakby nie przechodziła w szaleństwo. <laughs> I myślę, że to jest bardzo ważne, bo ta granica jest bardzo cienka.
Najlepszą definicję odwagi, jaką w życiu usłyszałem, ona brzmi tak. Odwaga to nie jest brak strachu, tylko umiejętność racjonalnego zachowywania się nawet gdy się bardzo boisz. Bliska ci jest taka koncepcja?
Czy myślę, że ja mam na szczęście coś takiego, że jeżeli są jakieś kryzysowe sytuacje, to mam spokój taki w sobie i potrafię jakby przejść do działania i potrafię skupiać się na rzeczach, które jakby pozwolą mi wyjść z jakiejś opresji, a nie panikuję. I to taka zimna krew jest potrzebna. Odwaga oczywiście jest potrzebna też do tego, żeby w ogóle marzyć o jakichś takich poważnych rzeczach, ale no trzeba po prostu zaraz potem przejść do działania i faktycznie pracować nad tym, a nie zaraz po pomyśle rzucać się <laughs> po prostu na wszystko, bo to już jest wariactwo i to po prostu jest bardzo, bardzo niebezpieczne i nieodpowiedzialne, więc tutaj no, trzeba się tego wszystkiego nauczyć i trzeba to robić długoterminowo, bo po prostu potrafić się poruszać w tym rozsądnie. Tak.
Czyli doświadczenie.
Tak, to doświadczenie jest ważne.
Mhm.
No, każdy pewnie jak sobie odpowie, jakby sobie zadał pytanie, czy w dzieciństwie robił nieodpowiedzialne rzeczy, no to tak oczywiście <laughs> było, bo budujemy swoje doświadczenie, jakby uczymy się na własnych błędach często i zawsze to tak działa po prostu, że jeżeli jesteśmy młodsi, nie znamy pewnych konsekwencji też, to no, czasem robimy szalone rzeczy i nie myśląc o tym zupełnie.
Mhm.
Później z czasem, jeżeli, nie wiem, rozwijamy się w jakiejś dziedzinie, to stajemy się coraz bardziej odpowiedzialni.
Ale czy zdarzają się momenty w trakcie wypraw, w których się autentycznie boisz, odczuwasz emocje strachu?
Czy myślę, że tak, bo ten strach jest takim zdrowym ograniczeniem, tak jak mówiłeś wcześniej, przed tym byśmy po prostu robili jakieś szaleństwo. Jeżeli się boję, to znaczy, że nie mam stuprocentowej kontroli nad tym, co się dzieje i znaczy, że jest niebezpiecznie i ja po prostu tego ryzyka wtedy nie podejmuję i się wycofuję po prostu.
Mhm.
Albo czekam, albo jeżeli to jest niemożliwe, po prostu wracamy do domu.
Mhm. Czy jest jakaś metoda na to, żeby się uspokoić tu i teraz? Zmienia się pogoda, nie planowałeś tego, to hipotetyczne założenie zupełnie.
Coś się dzieje, coś idzie nie tak. I czujesz ten taki charakterystyczny stan w brzuchu, który zwiastuje, że ta spirala strachu się zaczyna rozkręcać. Co wtedy robisz?
Znaczy na pewno wtedy warto, jeżeli mamy taką opcję, i tutaj ja mam taki sposób, że nie wiem, no mamy ze sobą ludzi, mam przyjaciół ze sobą wokół siebie, z którymi, nie wiem, w takich sytuacjach jesteśmy w stanie, nie wiem, siąść jakoś, wymyślić jakąś strategię nową albo jakiś pomysł na to, co będziemy robić. I to jest fajne zawsze, jeżeli mamy w tym otoczeniu swoim ludzi. Czasem jest tak, że jesteś w górach sam i wtedy jakby sam musisz zarządzać wszystkim i od ciebie, od twoich decyzji zależy twoje bezpieczeństwo i od tego, i to, jak wyjdziesz z tej opresji. Więc no wtedy naprawdę trzeba się skoncentrować, trzeba analizować, trzeba jakby korzystać z wszystkiego, co masz do tego, żeby i skupić się na tym.
No tak, bo nasz umysł może pracować albo na współczulnym, albo przywspółczulnym układzie, czyli albo będzie procesował emocje, czyli siedzisz tam i ola Boga, ola Boga, umrę, nie wrócę do domu, mamusiu, albo się przepinasz na procesowanie danych, informacji.
No tak.
To, co ty robisz, to jest właśnie to, tak? Czyli zaczynasz myśleć, co możesz wykorzystać, jakie masz narzędzia, jakie są opcje i co w tym zrobić.
Dokładnie tak.
I wtedy ten strach zaczyna opadać samoistnie.
No to jest jedyna droga. No czy strach? Emocje są oczywiście i to napięcie, ale jakby jeżeli robisz to po kolei, to po prostu nagle okazuje się, że to twoje położenie nie jest takie straszne i możesz po prostu w jakiś sposób z tej opresji się wydostać.
Wiesz, zdajesz sobie sprawę z tego, że tak jak i inni sportowcy wyczynowi, masz wizerunek takiego trochę Supermana?
<laughs> Czy zdaję sobie, <laughs> w sensie nie zastanawiam się nigdy.
Zdajesz sobie z tego sprawę? Że ludzie patrzą i myślą,
Nigdy się nad tym nie zastanawiam. No podejrzewam, że jeżeli ktoś patrzy na to z boku, zupełnie na tym się nie znając, na to co robię, to no, ludziom wydaje się, że to jest że to są szalone rzeczy. To jest pasja po prostu też taka mocna, która i lubię to, co robię. Więc bardziej jakby na tym się koncentruję, by móc to robić i by czerpać z tego przyjemność. I te rzeczy wokół są jakby oczywiście czasem jest miło, jeżeli ktoś, nie wiem, powie, że spoko, że robisz fajną robotę, ale no raczej po prostu fokus jest <laughs> gdzie indziej.
a czy jest coś, co mogłoby cię pokonać?
Myślę, że w zasadzie tak naprawdę nasza głowa jest największym naszym ograniczeniem i w zasadzie jeżeli sobie to uświadomimy, to wtedy mało rzeczy jest w stanie nas pokonać.